Wyrzuć go! Natychmiast! Detmold to kutas i nie można mu ufać!
Magiczny potencjał talizmanu spowoduje lokalne zakłócenie projekcji astralnej. W efekcie wytworzy dysonans na styku dwóch płaszczyzn rzeczywistości.
Aha. To znaczy?
Mgła powinna się przed nami rozstępować.
Nie mogłeś tak od razu powiedzieć, a nie pierdolisz coś o dysonansach astralnych. Idę z tobą.
Nigdy nie byłem tchórzem. Wyróżniłem się w niejednej bitwie, ale co innego człowieka, co innego upiór. No, co tu dużo gadać. No, ze strachu zesrałem się w gacie. Od tamtego czasu wołają na mnie obesraniec. No, szydzą.
Nie dziwię im się.
Czołem, królu!
Gdzie, kurwa, zmierzamy?
Na bitwę!
Po co, kurwa, zmierzamy?
Po zwycięstwo!
No, i tak trzymać.
Znasz stare kaedweńskie powiedzenie? Kurwa kurwie łba nie urwie. W przypadku czarodziejek sprawdza się ze 100-procentową skutecznością.
Geralt, co tak stoisz, jakbyś łopatę połknął?
My się już kiedyś, Geralt. Pamiętasz?
Nie, kurwa, nie pamiętam.
Ja nigdy nie zapomnę.
Nie pierdzieć mi tu gacie, tylko migiem na mury!
Wrócą, są uparci jak krasnoludzki chłop.
<laughs> Tylko jaja mają mniejsze. <laughs> Mamy niespodziewanych gości.
Kogo?
Dwa trole. Jeden to chyba ona. No, brzydka jak stare gówno po zimie, ale cycki ma. Trzeba było zobaczyć gęby naszych, jak te szkarady weszły na dziedziniec.
Powiedziały, dlaczego chcą nam pomagać?
Jasne! Wiedźmin dobry! Wróg Wiedźmina to wróg trola!
Znam tę parę, mogą się przydać.
Gdyby Zoltan wydał wyrok, nie dziwiłbym się. To taki mściwy chamek, ale Saskia?
Mściwy chamek? Orzesz ty! Ty rób swoje, a kaedweńskie łby będą fruwały jak spasione gzy. <laughs> Ha, wierszem gadam.
Kaedweńczycy idą!